Od czasu ujawnienia Godzilla X Kong Supernova jest jeden tytan, na którego Legendary cały czas daje wskazówki, a jest to kosmiczny Godzilla. Ten klon króla potworów powstał, gdy DNA Godzilli dostało się do czarnej dziury, gdzie uległo mutacji w jej wnętrzu i stworzyło bestię znaną jako kosmiczny Godzilla. Chociaż film spotkał się z wieloma krytykami, ta postać przeszła do historii jako ulubieniec fanów wśród społeczności, głównie dzięki temu, że była głównym antagonistą dla Godzilli. Ocal ziemię i uwolniony. I od lat krążą plotki, że ten kaiju pojawi się w Monsterverse, zwłaszcza w związku z mitem Iwi o Zozla Halawa, potworze, który zjadł gwiazdę i stał się nikczemny. Więc kiedy pojawiły się zapowiedzi Godzilla X Kong Supernova, różne znaki wskazywały na pojawienie się tego ulubionego przez fanów kaiju. Ale jak ten kaiju mógłby wyglądać w Monsterverse? Czy przybrałby zupełnie inną formę? Czy może byłby bardziej wierny oryginałowi? Witajcie w domu, mieszkańcy. Znowu z wami Alister. Widziałem przez lata kilka fanowskich projektów, ale ostatnio to zaczęło pojawiać się na Reddicie, rzekomo jako wyciek. Koncepcyjna grafika do Godzilla X Kong Supernova ukazuje masywniejszy projekt w stylu Monsterverse z dużymi krystalicznymi wypustkami na plecach. Komentarze pełne były plotek o rzekomym wycieku grafiki koncepcyjnej. Czy to prawda? Zanim się temu przyjrzymy, koniecznie zasubskrybuj i uderz w przycisk powiadomień, bo 70 z Was nie subskrybuje. Musimy zlikwidować tę różnicę. Zrób to, bo inaczej wyślę do Ciebie kosmicznego Godzillę. Koniecznie zostań do końca filmu, bo mamy unboxing najnowszej figurki Godzilli w wersji Evolved. Czy to naprawdę jest concept art, jak mówią niektórzy fani? Krótka odpowiedź: nie. To dzieło niezwykle utalentowanego artysty, Sango, który stworzył fanowską interpretację tego, jak mógłby wyglądać kosmiczny Godzilla w filmie Godzilla X Kong Supernova. I dokładnie tak go sobie wyobrażałem w tym filmie. Przyjrzyjmy się temu bliżej, bo to naprawdę piękne dzieło i zasługuje na pochwałę. Sango stworzył też prace, które możesz rozpoznać, na przykład ten projekt Destroyera, który wygląda naprawdę przerażająco, albo ten świetny projekt Cthulhu. Ten facet jest niesamowicie utalentowany, więc postanowił zrobić własną wersję tego kultowego klona Godzilli i wygląda to świetnie. Wygląda to jak efekt tego, co by się stało, gdybyś wziął prawdziwe DNA Godzilli i je przekręcił, zniekształcił oraz zmutował w coś zupełnie nowego. Wygląda to boleśnie i nienaturalnie, jakby ten gatunek nie powinien tak wyglądać. Sylwetka znacząco różni się od oryginału, ale zachowano wiele cech z pierwotnego projektu, jak charakterystyczne dla ery Heisei żuwaczki.
Kryształowe formacje wyrastające z jego kręgosłupa, z dwoma najbardziej widocznymi przy ramionach, a także delikatna sugestia grzebienia tworzącego się na jego czole. Lubię w tym projekcie to, że jest znacznie masywniejszy i bardziej umięśniony niż inne projekty Godzilli. Jakby naładował się energią, to odwrotność ewolucji Godzilli, zamiast być smuklejszy, staje się cięższy i bardziej wytrzymały jak kulturysta. A pochylona sylwetka sugeruje, że ten tytan jest niesamowicie masywny i górowałby nawet nad obecnym królem potworów. Gdyby SpaceGodzilla w Monsterverse wyglądała choć trochę tak, byłbym bardzo szczęśliwy. Omawialiśmy już jednak pochodzenie tego tytana. Na podstawie dostępnych informacji bardziej prawdopodobne jest, że coś obcego wyląduje na Ziemi i zmutuje Godzillę w nową formę, niż że pojawi się kolejny Godzilla z kosmosu. Ten projekt wpisuje się w tę teorię. Wygląda, jakbyś wziął naszego Godzillę i zmusił go do ewolucji w jeszcze potężniejszą formę. Łącząc kosmiczne, obce promieniowanie z potęgą króla potworów, dwudziestokrotnie większa moc ewoluowanego Godzilli zostałaby spotęgowana do czystej siły supernowej. I to byłoby coś praktycznie nie do powstrzymania. A co sądzisz o tym projekcie? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Jako ktoś, kogo ulubionym kaiju jest kosmiczny Godzilla, byłbym zachwycony, gdyby to był właśnie ten projekt. Ale jeśli chodzi o ewolucję, chcę porozmawiać o nowej figurce wyższego Godzilli, bo minęło już dobrze ponad rok od premiery filmu, a fani cierpliwie czekali. Ale czy spełnia oczekiwania? Przekonajmy się, po pierwsze, to nie jest reklama. Tę figurkę uprzejmie przesłała mi firma INS Hobby, która dostarcza wszystkie wyższe figurki w obniżonej cenie. Więc jeśli chcesz zdobyć tego gościa, kliknij link w opisie i podziękuj mu ode mnie. Przyjrzyjmy się temu. Jak widać, pudełko jest starannie wykonane, z jaskrawo-różowymi ozdobami pasującymi do nowych płyt grzbietowych Godzilli. Ogólnie wygląda nieźle, ale tak naprawdę chcemy zobaczyć, co jest w środku, więc wyjmijmy to z plastikowego opakowania. Figurka ma dwie zaciśnięte pięści do wymiany z otwartą dłonią, z którą jest sprzedawana, co jest fajne. Ale oczywiście jesteśmy tu, żeby zobaczyć Godzillę, więc wyjmijmy to delikatnie z tego woreczka, co? Oto ewoluowany Godzilla. Pierwsze wrażenie to duże podobieństwo do filmu, choć przy bliższym spojrzeniu część płytek grzbietowych jest wygięta. Chociaż to prawdopodobnie dlatego, że był przez jakiś czas w tym pudełku, to nic, czego trochę ciepła albo po prostu wyprostowanie nie naprawi, prawda? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Głowa zamocowana na przegubie obrotowym ma szeroki zakres ruchu. Jeśli ustawi się ją w określony sposób, pojawia się przerwa między głową a szyją, którą można naprawić, przestawiając element szyi.
I oczywiście pysk się otwiera. Jego ramiona również obracają się o 360 stopni, więc masz tam pełny zakres ruchu. Tutaj widać, jak mocno zgina się łokieć, co jest dobrą wartością. A następnie dłonie również obracają się o pełne 360 stopni. Przyglądając się torsowi, masz około 45 stopni ruchu w każdą stronę, co nie jest dużo, ale powinno wystarczyć dla tej figurki. To znaczna poprawa względem 2014 roku, co zobaczysz później. Bez problemu ustawisz go w przesadzonej pozie biegu z filmu. On również odchyla się do góry i w dół o tyle, więc całkiem sporo. Jego nogi także obracają się o 360 stopni. Nie wiem, po co ci to, ale masz taką opcję. Dolne części nóg poruszają się niewiele, ale wystarczająco, no i oczywiście stopy. Jeśli cię to interesuje. Gdy dokładniej spojrzymy na te płyty grzbietowe, szczegóły są zdumiewające. Wygląda świetnie, choć widać kilka wygiętych płyt. Kręgosłup jest elastyczny, więc powinien wrócić na miejsce. Proste. Thagomizer wygląda bardzo wiernie względem oryginału z ekranu, a nawet wydaje się większy. Zgodnie z tradycją ogon ma kilka przegubów, co daje szeroki zakres ruchów. I jest fajny. Ta figurka naprawdę robi wrażenie. Ma świetne malowanie, artykulację i mnóstwo detali. Ale zanim przedstawię ostateczną opinię, zróbmy szybkie porównanie rozmiarów. Zaczynamy od figurki Hiya Godzilla 2014, która jest szersza i masywniejsza, co nie dziwi, bo Gary Goji to duży zawodnik. Postawienie ich obok siebie ułatwia dostrzeżenie różnic. Godzilla z 2014 roku nie może stać tak wysoko przez masywność, natomiast ewoluowany Godzilla ma większy zakres ruchów i może stać wyżej. Godzilla z 2014 roku nadal ma dużo dłuższy ogon. Tęsknię za biczem z oryginału, ale tu widać ewolucję. Ogon Gojiego jest bardziej umięśniony, co oczywiście pozwoliło mu grać w siatkówkę ze Skar Kingiem. Teraz przejdźmy do czegoś większego. Oto Shimo, prawdopodobnie moja ulubiona figurka Hai. Ta figurka jest po prostu piękna, a jak widać tutaj jest naprawdę ogromna. Chociaż nie jest całkowicie zgodna z tym, co widzimy na ekranie, prawdziwa Shimo jest w rzeczywistości znacznie większa, chociaż różnica w rozmiarze tutaj nie jest aż tak duża. Zwłaszcza gdy ustawisz ją na tylnych łapach, by mogła obić Godzillę. Wszyscy stoją tu razem. Pięknie, po prostu pięknie. Ta figurka to jedna z moich ulubionych, mimo problemów ze stawem szyjnym i wygiętymi płytami grzbietowymi. Ma bardziej gumowe wrażenie niż poprzednie figurki Hiya, co niektórym może się nawet podobać, ale ogólnie ta figurka dostaje ode mnie dwa kciuki w górę. Zdecydowanie polecam. A to kosztuje 1/3 ceny figurki SH Monster Arts. Biorąc pod uwagę szczegóły tej rzeczy, to naprawdę niesamowita wartość. To było moje rozpakowanie i recenzja Godzilli Hiya. Żegnam się osobiście i oddaję głos Alisterowi.
Jak już mówiłem, link znajdziecie w opisie, jeśli chcecie zdobyć Evo Goji. Ale co sądzicie o tej przestrzeni? Co sądzicie o wyglądzie Godzilli? Czy bylibyście zadowoleni, gdyby Godzilla ewoluował w coś takiego w Godzilla X Kong Supernova? Napiszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować i przycisnąć przycisku powiadomień. Zostańcie dziś mieszkańcami Dangerville i dajcie temu filmowi wielkiego lajka, żeby wesprzeć kanał. Byłem Alister i zobaczymy się, mieszkańcy, w następnym odcinku.